Już siemanko, z tej strony Renderosekk. Witam was dzisiaj na serwerze craftcube.pl. Będziemy dzisiaj grali na trybie Chest PvP. Oczywiście będziemy próbowali zdobyć jak najlepsze itemki dzisiaj. Nie będziemy się bili, w sensie wiadomo, jak natrafi się okazja, to będziemy się bili, ale ogólnie dzisiaj będziemy ogarniać bardziej itemki. Tak więc no, widzimy się po krótkim wstępie. Szukasz może serwera, na którym możesz się wychillować? Albo może chciałbyś się pobić? Lub może poćwiczyć grę w Bed Wars? Jak tak, to CraftCube będzie idealnym serwerem dla Ciebie. Tak więc zapraszam na craftcube.pl, ponieważ mają tu fajne tryby. Mam nadzieję, że się widzimy. Tak więc lecimy do odcinka. Dobra widzowie, już jestem. Wchodzimy teraz na tryb Chest PvP i nie, nie będziemy szli na środek, żeby się bić, tylko idziemy na RTP i zdobywamy itemki. Oj, na minimapie mam gracza. I damy jego nick. Jo, proszę, on niech pójdzie z owka. Jest zabity. Jo, tu jakiś inny jest. Po co on totem ma? Zbiłem mu totem, nie? Nie wiem, po co on totem ma. Dobra, uciekaj, uciekaj, uciekaj. No i po co ci... No kurde. Prawie zginął. Ale niestety uciekł. Dobra, zbieramy te itemki wszystkie tutaj. Ogólnie zbieramy itemki po to, żeby po pierwsze mieć jakąś zbroję na walkę. A po drugie zbieramy dlatego, żeby ulepszyć perki u szamana. Co jest też bardzo ważne, bo aktualnie nie potrzebuję perku siły, bo perk siły mam na maksymalnym levelu, ale potrzebuję za to... Dobra, zabity. Zabity prawie. No chodź tu. No chyba nie będziesz teraz uciekał jak taka mała dziewczynka. No i patrz, i po co ci te typy zakładają ten totem? No dawaj. S. Zabity. Kolejny. Nie wiem, po co tak właściwie teraz ich zabijam, ale... No cóż, no dają się podkładać, to trudno, to już ich wybór.
Dobra. Wow! Ty! Ale żeby tak perełkę na mnie strzelać? O kurde, dobra, zginąłem. No i stało się. Zresztą sam tego chciałem. Prosiłem się na własne życzenie. Oj. Proszę cię, uciekaj stąd. Ty, bo nie zauważysz mnie. I ja w to wierzę. Ty mnie bardzo lubisz, tak? Mhm. Jakby mnie ktokolwiek na tym serwerze lubiał. Dobra. Mamy już parę itemków. Otworzymy tak jeszcze ze dwie skrzynie i wtedy zacznę to sprzedawać, ponieważ trochę się boję, że zginę po prostu z tym, a ja nie chcę tracić czasu na to, żeby stracił rzeczy jakieś. Dobra, i jeszcze z jedną skrzynię tak sobie otworzymy. Nie, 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 ja z nim jeszcze nie chcę walczyć. Nie mam takich rzeczy. Ty właśnie, bo ja tu mam pozaznaczone ten. Tutaj nic nie ma, tutaj... O. Idealnie. Dobra. Lecimy, lecimy. Kolejny mieczek. Tym razem lepszy. O, totem. Dobra, ja to idę chyba odłożyć już. Albo, wiem, do ECK odłożę. Pyk, i totemik odłożony. Tutaj... Niepotrzebne mi te rzeczy. Nie wiem, po co ja to zapisuję, ale pewnie w razie czego, jakby mi się przydało akurat. Dobra. O, dwie perełki. Teraz pozostało mi uważać na typa, żeby nie zginąć, nie? Bo wiadomo, moim celem w tym odcinku jest zdobycie jak największej sumy pieniędzy i użycie jej w słusznym celu, a ginąć to raczej nie chcę. Ja w ogóle teraz mam więcej killi niż śmierci, więc mnie to cieszy bardzo. W końcu.
Czy mi się wydaje, czy ja idę w stronę spawna? Bo jak idę w stronę spawna, to źle i dobrze w jednym. Bo dobrze pod tym względem, że będę mógł sobie do niego wejść i sprzedać rzeczy. A złe jest takie, że tam będzie pełno typa. Chociaż ty, ja mam w sumie komendę /spawn. Więc będę mógł się cofnąć na spawna, ale to zaraz, bo z tego co widzę, to tutaj jest 2 netherite'u plus perła. Więc no, nie chciałbym takiej okazji stracić. Pyk, pyk. Dobra. O! Mordo! Mordo, mordo, mordo. No nie, no proszę cię. Mordo, kurde. Dlaczego ja nie mogłem nic zrobić, nie? No i straciłem wszystkie itemy. No cóż, trudno się mówi. Dobra, lecimy dalej. Nie poddajemy się. No tak średnio tą mapę wygenerowano, ale no tryb jest świetny. Tutaj jest jakaś perełka. No i dokładnie. Tutaj co jest? Enchanty. Tylko ja nie chcę enchantów chyba, bo niepotrzebne mi, ale zbiorę sobie, o, na przykład takie rzeczy. To ja lubię. Jezus, ja serio się nie umiem wspinać po tych domkach. O, perełka, perełka, perełka. Będę miał czym uciekać tym razem. Idziemy po jakąś diaks klatę. Protection 4 i ten. I Thornsy jedynka. Dobra. Oj, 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 typo, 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 typo. To jakiś taki dobry. Się muszę wynurzyć się, bo ja tu zaraz zginę od wody.
Dobra. Lecę po tą skrzynkę najpierw, bo jest bliżej. Tak więc nie traci się żadnych okazji. Pyk, pyk. Tutaj diaksiki jeszcze zbierzemy i to. Reszta nam niepotrzebna, bo tak właściwie to tamtego się nawet nie sprzeda. Jakkolwiek. I tutaj ponoć jest diaks klata, czy to prawda? Tak, to prawda. Dobra, czyli nie clickbaitowałem sobie z tymi itemkami. Ogólnie na filmiku ja mam tutaj pod mapą w prawym górnym rogu kordy, więc jakbyście potrzebowali jakieś z tych rzeczy, które właśnie miałem z skrzynek, to po prostu sobie zobaczcie te kordynaty, które miałem wtedy i na nie pójdźcie. To tam będziecie mieli te itemy. Bo to nie jest losowo, tylko tam jest przybrany lód, jakby ciągle taki sam jest w danej skrzyni. A to nie jest czasami ta wieżyczka, gdzie nic nie ma? No właśnie. Albo jest, ale ja o tym nie wiem i po prostu jestem łomny. Co jest najbardziej prawdopodobne. Dobra. Jo, typo, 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 typo. Co to za typo? Gdzie on jest? Przepraszam widzowie za to, że tutaj mam jakieś niki. Ale to po prostu moi znajomi grają. No, o. Ogólnie no to tak trochę niebezpiecznie, bo ten typo może mi zaraz wyjść na plecy. Ale trudno. 4 perły. O, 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 o. To fajnie. Ja przyjmę z chęcią. To gdzieś... Jo, tu był typo przez chwilę. Się boję trochę, bo nie chcę zginąć.
Aha, bo oni się tutaj biją. Zostawili mnie. G. GG. Pyk. Pyk. Aha. Aha. Slash. Spawn. Jezus, ja wysłałem link chyba. Ta, bez kitu, ja wtedy wysłałem chyba link do mojego najnowszego odcinka poprzedniego. Nie tego, tylko poprzedniego. Więc no, słabo. Chociaż w sumie nie wiem, musiałbym zobaczyć, jakie są zasady, czy można właśnie reklamować jakby kanał z tego serwera. I zobaczymy. O, ulepszenie szamana mogę zrobić. I powiększamy perk zdrowia. Jej, mam większy perk zdrowia teraz. Dobra, lecimy dalej. Jo, tu jest jakiś typo. Jakiś typo. No, lognął! Serio? A w ogóle te budynki nie mają serio tych skrzynek chyba. No ale serio, żeby lognąć. Mordo. A nie, on slash spawn chyba zrobił. Pyk. Tutaj będziemy skakać. Taka małpa. Pyk. Ogólnie, widzowie, będę wam się starał regularnie wrzucać te filmy. Ale nie obiecuję, że tak będzie, ponieważ mogę wyjechać na wakacje też. I wtedy nie będziecie mieli filmów, ponieważ jakby ja nie nagrywam na zapas, tylko po prostu, żebym miał je, nie? I wrzucił. Chociaż wtedy postarałbym się akurat zrobić na zapas, żebyście mieli ten film. Pyk. Tutaj jakieś kolejne itemki. Jak sklata jakaś. Do ECK ją odłożę, bo jedną już mam. O, tu jest kolejna skrzynia. O, typo. Netherite'owy.
Proszę nie idź po mnie, proszę nie idź po mnie, proszę nie idź po mnie, no proszę, proszę, proszę. Idź stamtąd. On tam nadal jest, na mapie go widzę. I nick widzę. Chyba się oddala, ale nie wiem, czy to moje lagi, czy to jego lagi, że go tak zacina. O, u mnie. Wow. Pek, pek, pek. Dobra, zdobyty tu jakiś lucik. Tu nic. Tu, o, skrzynka. Dobra, ja go widziałem na minimapie. O Boże. Próbowałbym tak, żeby nie zginąć z tymi itemami, bo teraz mam już dosyć fajne itemki. Wiadomo, jak człowiek ma fajne rzeczy, to nie chce z nimi zginąć. Kolejny tu jakiś się tepnął. Ale czy to netherite? Czy to netherite? Sprawdźmy. A więc tak, to jest netherite. Jakiś. Z netherite'em ja na pewno nie będę walczył. Bynajmniej będę próbował nie walczyć. O, potka szybkości 2. Ja ją sobie użyję i polecę po takie 4 perły, w sensie 4 sztabki netherite'u. O kurde, się do mnie tepnął. Teraz spróbować tak, żeby... Jo, tutaj jest jakaś pogoń normalnie. Nie wiem, ja próbuję tam wodą przepłynąć tam. Tam jest mending. Tu kolejne typy jakieś. Nie, nie, nie. Spawn. Dobra, tepnąłem się na spawna, nie? Już jest zbyt wielki stres. Dobra, pyk. Tutaj sprzedaję. Wszyściuteńko sprzedaję.
W ogóle właśnie. Jezus, i 20 tysięcy od tych. Ty czekaj, ale to na serio trzeba mieć tyle kasy, czy albo tyle kasy, albo ten, albo odłamki? Bo jak trzeba mieć same odłamki, to ja z chęcią kupię, ale jak będzie potrzeba też kasy, no to tak niezbytnio. Kurde. Dobra. I teraz kowal. A, do wytworzenia potrzebne. No właśnie, coiny. Dobra. Czyli jednak sobie nie kupię żadnej smoczej zbroi. Aczkolwiek mógłbym w sumie sprzedać te odłamki na rynku albo coś i wtedy sobie za kasę tam na rynku kupić. Więc chyba byłoby to sensowniejsze. Pyk, dobra, siłkę dwójkę mam. Dobra, ja to wyrzucam. Idę na RTP, jeśli będzie tutaj po to, przynajmniej będę miał jakieś szanse. Ja tam byłem. Chyba, nie? Tak mi się wydaje. O, idealnie jakiś mieczyk diamentowy. Dobra. Ja spróbuję dojść do tych jakby czterech netherite'owych sztabek. I przepraszam, że nie wiem, czy wy to macie na nagraniu, ale mi czasami się wyświetlają na ekranie takie reklamy różne z Google Chrome. I nie wiem, jak je wyłączyć, więc jeśli wiecie, to prosiłbym was bardzo, abyście mi to powiedzieli. Dobra, pik, pik, pyk i to wyrzucamy. Wow! Jakie to jest dobre! Wy to widzicie? Jakby to tak połączyć, to byłby nice miecz. A jeszcze jak zdobędę poteczki podczas w sensie potki na expa, podczas tego jakże wspaniałego odcinka, to zrobię sobie ten miecz lepszy. Kolejny jakiś diaks miecz. Yo.
Dobra, tu nic nie było. Jest dobra, bo ten odcinek zaraz będzie trwał wiecznie. Wiecie co, widzowie? Dojdę szybko do tych czterech netherite'owych sztabek i będę kończył odcinek, bo... Ło, panowie, panowie, spokojnie. Przydałyby się do tego dwie perły przynajmniej, które mamy w zasięgu. W sensie, nie wiem, czy to są dwie perły, ale jedna perła na pewno jest tutaj. Dobra, biegniemy już po te sztabki do końca. Jo, tu jest trzech typa. Aha, bo to przy spawnie, no to nic dziwnego. Aha. Ale clickbait. Dobra, proszę, ja chcę tylko te cztery sztabki netherite'owe. Never gonna give you up. No kurde. Ty poleci. Leż spawn. O! Aha, wywaliło ją. Dobra, wiecie co, widzowie? To chyba by było na tyle. Jakby z tego filmu. Dziękuję wam bardzo, że oglądacie jakby te filmy. O ile je oglądacie. Tak więc co? No, pa!